Ufajmy Panu. Aneta Barcik pozdrawia Was z Myśli Boża, z zakonu Sióstr Jezusa Miłosiernego. I kochani, druga część mojej historii osobistej jest taka, że zaczęłam czytać ten dzienniczek świętej siostry Faustyny i dalej na tej samej pierwszej stronie, to była ta sama pierwsza noc, kiedy zaczęłam czytać, było takie zdanie. Wspomniałam o miłości, więc teraz już o miłości. Chodzi o miłość Boga. I tu jest napisane: o miłość tę nie trzeba się dopraszać, nie trzeba o nią walczyć. Ona jest, ona ogarnia wszystkich, cały świat. Trzeba tylko powiedzieć: ufam Tobie. Trzeba tylko zawierzyć choć trochę. I te trzy ostatnie słowa, zawierzyć choć trochę, narodziły nową piosenkę. I ona jest taka. Choć trochę spróbuj zawierzyć, choć trochę daj swoją rękę, choć trochę daj siebie trzymać, choć trochę pozwól, by Bóg kochał cię. Choć trochę spróbuj zawierzyć, choć trochę otwórz Twe serce, Bóg czeka z wielkim prezentem, choć trochę dzisiaj przyjmij go. Choć trochę spróbuj zawierzyć, choć trochę daj swoją rękę, Bóg idzie z tobą przez życie i mówi: proszę dziś zauważ mnie. Bóg idzie z tobą przez życie i mówi: proszę dziś zauważ mnie. Bóg idzie z tobą przez życie i mówi: proszę dziś zauważ mnie. I to była druga piosenka, która mi się natchnęła tak z nieba, właśnie z dzienniczka. I tej pierwszej nocy, jak otworzyłam dzienniczek, zaczęłam czytać tak właśnie do 4 rano, drugiego dnia tak samo. <laughs> Po 2 nocach zamknęłam ten dzienniczek, powiedziałam: Panie Jezu, wybacz, ja mam małe dzieci, ja nie mogę codziennie do 4 <laughs> rano czytać dzienniczka i śpiewać, pisać piosenki. I zamknęłam ten dzienniczek, słuchajcie, na 2 lata. Nie otwierałam go. Zajmowałam się dziećmi moimi. I przez te 2 lata Pan Jezus tłumaczył mi miłosierdzie Boże w moim życiu. I po 2 latach siostry, tutaj właśnie siostry od Jezusa Miłosiernego, zaprosiły mnie, abym z nimi śpiewała koronkę do Miłosierdzia Bożego. O, to moje marzenie było, marzenie mojego serca. To w innym odcinku o koronce.
I jedna siostra mówi, a może masz jakieś cytaty z dzienniczka? Ja mówię, a mam tutaj taką ściągę, gdzie są takie najważniejsze cytaty, zaraz zajrzę. I jak popatrzyłam na te najważniejsze cytaty z dzienniczka, ja zobaczyłam, że ja wszystko rozumiem. Wszystko, co tam było napisane, ja przeżyłam. I zrozumiałam wtedy, że pomimo, że ja zamknęłam ten dzienniczek na 2 lata, to Pan Jezus czytał mi go tak w moim życiu, na takich przykładach wziętych z życia codziennego. I teraz, kiedy będziemy go razem czytać, to właśnie będę mogła opowiedzieć Wam różne przykłady, tak jak Pan Jezus pokazywał mi, jak można rozumieć to miłosierdzie Boże. Wychodzi na to, że wszystko jest miłosierdziem Bożym. <laughs> No i chodzi o tą wielką miłość. O tej miłości będziemy sobie czytać. Tylko trzeba zawierzyć. Choć trochę spróbuj zawierzyć. Jezu, ufam Tobie.